Synu, pozwól, aby moja miłość i moja ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Mój umiłowany, dzisiaj chcę, abyś zrozumiał, to nie są zwykłe słowa, które teraz do Ciebie docierają. Mówię z naglącą powagą, ponieważ dzisiaj coś poruszy się w Twoim życiu. To, co ma się wydarzyć, nie jest małe. To coś, co może całkowicie odmienić Twoje życie. A jeśli nie zatrzymasz się, by wysłuchać, możesz głęboko tego żałować. To poruszenie w Twoim wnętrzu nie jest przypadkiem. To zmęczenie, którego nie potrafisz wytłumaczyć, to uczucie, że coś ma się zmienić, wszystko to jest znakiem. Już przemawiałem do Ciebie w Twoich myślach, już używałem ciszy nocy, już zostawiałem ślady w sytuacjach, które przeżywałeś. A jednak próbowałeś to odkładać, myśląc, że to tylko zły moment. Ale to nie jest chwilowe. To jest duchowe i nadszedł czas przebudzenia. Wróg wie, gdzie cię uderzyć. On nie przychodzi w sposób oczywisty. Przychodzi przebrany za okazję, za właściwą osobę, za szybkie rozwiązanie. Ale za tym kryje się trucizna. I jeśli dasz się zwieść temu, co wydaje się piękne, możesz wpaść w coś, z czego bardzo trudno będzie się podnieść. Nie chcę tego dla ciebie. Dlatego nalegam. Dlatego mówię teraz z taką intensywnością. Widzę każdą łzę, którą powstrzymałeś, każdy raz, kiedy starałeś się być silny, by się nie załamać. Widziałem, gdy modliłeś się zmęczony, gdy mówiłeś do mnie bez słów, tylko w myśli. Widziałem, gdy myślałeś, że nie słucham. Ale słyszałem. I jeśli nalegam dziś, to dlatego, że kocham Cię tak bardzo, że nie pozwolę, abyś stracił to, co zostało dla Ciebie przygotowane. Napisz w komentarzach, ufam planom Boga dla mojego życia. Dziś niebo wzywa Cię, byś zdecydował, po której stronie chcesz iść, czy pójdziesz za impulsem emocji, czy za pewnością wiary. Nie chcę widzieć Cię prowadzonego przez strach, przez niepokój czy przez presję, które próbują Cię złamać. Formuję w Tobie niezłomnego ducha, kogoś, kto wie, kim jest i kto nie sprzeda się za łatwe propozycje. Nie zostałeś powołany, by żyć pozorami, ale by żyć objawieniem. Wiem, że czasami czujesz się słaby. Wiem, że myślisz, iż nie masz siły, by udźwignąć wszystko, co cię spotyka. Ale posłuchaj, moja moc doskonali się właśnie w twojej słabości. To nie chodzi o to, co ty możesz, ale o to, co ja uczynię przez ciebie. Nie skupiaj się na wielkości walki, skup się na kierunku, który ci wskazuje. Dziś, jeśli będziesz uważny, ominiesz błąd, który kosztowałby cię wiele.
Dziś uchronisz się przed błędną drogą, która wyglądała jak właściwa. Wypowiesz właściwe słowo we właściwym momencie do osoby, która potrzebuje je usłyszeć. I to odblokuje nowy etap twojego życia. To, co uwalniam nad tobą, nie jest małe. To nie jest tylko szczegół. To coś, co zmieni okoliczności, co połamie niewidzialne łańcuchy i otworzy przestrzeń dla rzeczy, które dotąd były zablokowane. Ale musisz być wrażliwy. Musisz uciszyć głosy, odsunąć rozproszenia i naprawdę mnie słuchać. To, co nadchodzi, może przyjść jako konfrontacja, może przyjść jako błogosławieństwo, może przyjść jako konieczne oddzielenie. Może boleć, ale będzie to dla twojego wzrostu. Nic, co pozwalam, nie jest daremne. Jeśli dziś poruszam elementy wokół ciebie, to dlatego, że przygotowuję solidną strukturę na to, co nadejdzie. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Ta wiadomość nie pojawiła się przypadkowo. Wyznaczyłem tę chwilę, ponieważ musisz się określić. Czekałeś na odpowiedzi, ale ja czekałem na twoje działanie. Są obietnice, które spełniają się dopiero wtedy, gdy wykonasz krok, który wydaje się niemożliwy. Są cuda, które dzieją się dopiero wtedy, gdy decydujesz się stawić czoła burzy z wiarą. I dzisiaj, właśnie dzisiaj, ten krok jest od ciebie wymagany. Nie czekaj, aż wszystko się ułoży. Zerwij ze starym cyklem, odetnij to, co cię wiąże, porzuć to, co tylko cię opóźnia. Nie chcę widzieć cię sparaliżowanego przez strach. Nie chcę, aby twoje życie było ograniczone przez niepewność czy przez opinię innych. Stworzyłem cię dla czegoś większego, byś żył w obfitości, byś był żywym znakiem mojej mocy. Kiedy trwasz w przeszłości, przestajesz dostrzegać drzwi, które już są otwarte przed tobą. A ja mówię, drzwi już są otwarte. Drogi już są przygotowywane. Brakuje tylko twojej decyzji, aby nimi pójść. Nie potrzebujesz ludzkich gwarancji, kiedy masz moją obietnicę. Ja nie zawodzę, ja się nie zmieniam, ja nie opuszczam. Jeśli powiedziałem, że uczynię, wypełnię. Ale twoja wiara musi być wypróbowana w posłuszeństwie. Krok, który stawiasz w zaufaniu, jest znakiem, że wierzysz w to, co już uwolniłem. Prawdziwa wiara nie czeka, aż wszystko się ułoży, by działać. Prawdziwa wiara powstaje w środku burzy i ogłasza zwycięstwo, zanim jeszcze zobaczy rezultat. Proszę Cię o odwagę. Wzywam Cię, abyś zerwał ze wszystkim, co jest małe, co Cię wiąże, co sprawia, że żyjesz poniżej tego, co dla Ciebie zamierzyłem. Nadszedł czas, by odciąć stare korzenie bólu, zrezygnować ze skrótów, które tylko oddalały Cię od mojej woli, porzucić ciężary, które nigdy nie były Twoje.
Nie zostałeś stworzony, by dźwigać brzemiona, które niszczą Twoją duszę. Zostałeś stworzony, by nosić moją obecność, a ona jest lekka, ona wyzwala, ona odnawia. Dziś proszę Cię o coś więcej niż piękne myśli. Proszę Cię o działanie. Ogłoś swoją decyzję nie tylko przed sobą, ale wobec świata duchowego. Kiedy piszesz, okazujesz wiarę. Kiedy deklarujesz, pieczętujesz w swoim sercu, że jesteś gotów żyć tym, co przygotowałem. Napisz w komentarzach: dziś odcinam wszystko, co mnie wiąże i przyjmuję wolność, którą daje mi Bóg. Dziś aktywuję w Tobie płomień, którego nikt nie zdoła zgasić. Przywracam Twoje widzenie, oczyszczam Twój umysł z tego, co Cię mąciło, umacniam Twoje kroki tam, gdzie wcześniej była niestabilność. Ten proces może być bolesny, bo wymaga zostawienia tego, co już nie służy. Będziesz musiał odpuścić urazy, zrezygnować z ludzi, którzy nie chcą iść w tym samym celu, odciąć głosy, które oddalają cię od mojego kierunku. Ten ból jest znakiem wzrostu, a nie porażki. Wróg już zauważył, jak blisko jesteś przełomu i dlatego rozproszenia się nasilają. Ludzie, których dawno nie widziałeś, nagle się pojawiają, stare uczucia próbują wrócić, propozycje pozornie dobre pukają do drzwi, ale z ukrytymi intencjami. Wszystko po to, by odciągnąć cię od tego, co naprawdę ważne. A ja mówię ci z autorytetem, nie przyjmuj okruchów, skoro uczta nieba została już dla ciebie przygotowana. Nie zostałeś powołany, by żyć jak ktoś przeciętny. Są przeznaczenia, które zależą od twojego stanowiska. Już to zauważyłeś, bo nawet twoje bitwy nigdy nie były małe. Przeżyłeś straty, które wydawały się nie do zniesienia, przeszedłeś rozczarowania, które mogły zakończyć twoją wiarę. A jednak jesteś tutaj, wciąż stojąc, bo podtrzymałem cię, gdy myślałeś, że nie masz już sił. Wróg wie, co nosisz w sobie, ale nie może zatrzymać tego, co już ogłosiłem nad twoim życiem. Nie wybrałem cię, byś tylko przetrwał, ale byś zwyciężał. Nie podniosłem cię, byś się ukrywał, ale byś był widoczny jako żywe świadectwo mojej chwały. Czas wątpliwości się skończył. Czas wahania się skończył. Nadeszła chwila, by powiedzieć tak całym swoim sercem. Tak dla mojego celu, tak dla mojego kierunku, tak dla tego, co uwolnię nad tobą. Nie czas już się cofać. Nie czas negocjować z tym, co dawno powinno było zostać w tyle. Chcę, abyś powstał z autorytetem, bo życie, które przygotowałem dla ciebie, nie pasuje do strachu ani do niepewności.
Nie ukształtowałem Cię, byś żył uwięziony w cyklach porażki. Powołałem Cię, byś żył w zwycięstwie, w stałości i w pokoju. Wiem, że presje wokół Ciebie próbują Cię sparaliżować. Wiem, że są głosy, które szepczą, mówiąc, że nie dasz rady, że Ci się nie uda, że nie zasługujesz. Ale już uciszyłem wszystkie te kłamstwa. Jedyny głos, którego potrzebujesz słuchać, to mój, a ja mówię, jesteś wybrany, jesteś kochany, jesteś umocniony przeze mnie. Twoja odpowiedź dzisiaj definiuje Twoje jutro. Stawiam przed Tobą drzwi, których nikt nie może zamknąć. Uwalniam ocalenia, których żaden wróg nie zdoła powstrzymać. Przynoszę okazje, które nie mają porównania z tym, co już utraciłeś. Ale aby to przeżyć, musisz zdecydować. Musisz zadeklarować, że przyjmujesz, musisz zająć pozycję tego, kto wierzy i nie waha się. Nie myśl, że chodzi o doskonałość. Nie oczekuję, że przyjdziesz gotowy, oczekuję, że przyjdziesz chętny. Nie żądam, abyś miał wszystkie odpowiedzi, proszę jedynie, abyś zaufał mojemu prowadzeniu. Resztę ja uczynię. Niemożliwe ja wykonam. Przemianę ja gwarantuję. To jest czas zerwania z paraliżem duchowym, emocjonalnym, a nawet fizycznym. Czas przetrwania minął. Teraz jest czas postępu, wzrostu i rozkwitu. Kładę w Twoje ręce to, co wydawało się nieosiągalne, ale tylko ten, kto decyduje, otrzymuje. Tylko ten, kto ogłasza w wierze, obejmuje to, co już uwolniłem. Napisz w komentarzach, mówię tak, dla Bożego planu w moim życiu. Wylewam na Ciebie namaszczenie stabilności, autorytetu i odwagi. Niestabilność, która Ci towarzyszyła, jest wyrywana. Wzloty i upadki, które Cię osłabiały, nie będą miały już władzy. Dziś stawiam Cię jak skałę pośród chaosu. Nie powołałem Cię, byś uciekał od walki, ale byś stanął wobec niej z pewnością. Wiem, że byłeś zbyt lękliwy, zbyt zależny, zbyt kruchy, ale ten czas się skończył. Mój duch tchnie w Ciebie odwagę, o której sam nie wiedziałeś, że ją nosisz. Od teraz słowa, które wcześniej Cię raniły, nie będą miały już miejsca. Ludzie, którzy Cię zastraszali, nie będą mieli władzy nad Twoimi emocjami. Okrywam Cię niewidzialną tarczą, chronię Twoją duszę, bo to, co nadchodzi, wymaga wytrwałości. Nadchodzące dni mogą przynieść wyzwania, ale przyniosą także chwałę. Nie będzie łatwo, ale będzie przemieniająco. Nie będziesz już reagować pod wpływem strachu. Będziesz się poruszać z kierunkiem, bo prowadzę każdy Twój krok.
W najbliższych godzinach wydarzy się coś tak konkretnego, że nie będziesz miał wątpliwości. To byłem ja. Może to przyjść poprzez telefon, niespodziewaną odpowiedź, okazję, która wydawała się nieprawdopodobna, albo nawet poprzez wybawienie, którego nikt nie będzie w stanie wytłumaczyć. Już działam za kulisami. Układam niewidzialne szczegóły, poruszam elementy, których nie widzisz. Wszystko zmierza ku celowi, który wyznaczyłem. Ale istnieje klucz, który otwiera ten scenariusz przed tobą – zaufanie. Zaufać, gdy nie rozumiesz. Odpocząć, gdy nie widzisz. Wierzyć, nawet gdy wydaje się cicho. Prawdziwe zaufanie nie opiera się na tym, co czujesz, ale na tym, co już powiedziałem. Twoje uczucia się zmieniają, ale moje słowo pozostaje. Nie chcę, abyś żył jako więzień okoliczności, bo one się wahają. Chcę, abyś żył oparty na mnie, bo ja jestem wieczną skałą. Zaufanie to to, co podtrzymuje serce, nawet gdy odpowiedzi jeszcze nie nadeszły. To ono zachowuje twój umysł w pokoju, nawet gdy wichry wieją przeciw tobie. Zrozum, każdy zwłoka ma powód, każda cisza ma cel. Ja nie działam na próżno. Są rzeczy, które zrozumiesz dopiero później, ale dopóki nie rozumiesz, musisz tylko wierzyć. Nie spiesz się, szukając ludzkich rozwiązań, które tylko zwiększają ciężar twojej duszy. Odpoczynek we mnie to nie rezygnacja, to dowód, że wierzysz w moją moc ponad logikę. Zaufanie to nie lekkie uczucie, to mocna decyzja. To spojrzeć na chaos i powiedzieć, mimo wszystko wiem, że Bóg ma kontrolę. Kiedy decydujesz się zaufać, otwierasz drogę, abym objawił moją chwałę w pełni. Ale gdy upierasz się, by wszystko kontrolować, przeszkadzasz, by nadprzyrodzone mogło się wydarzyć. Chcę, abyś wiedział, że nic nie umyka mojemu spojrzeniu. Ani najbardziej ukryty szczegół, ani najcichsza łza, ani najtajniejszy strach. Wszystko jest przede mną. Już zatroszczyłem się o to, czego nie masz siły pilnować. Już ochroniłem obszary twojego życia, których nawet nie zauważyłeś, że były pod atakiem. Ale teraz proszę, abyś oddał mi całkowicie. Przestań trzymać z obawy przed stratą. To, co jest w moich rękach, nie ginie, mnoży się. Nadszedł czas, abyś odpoczął. Odpoczynek to nie bezczynność, to aktywna ufność. To kontynuowanie tego, co leży w twoim zasięgu, ale spokojem w sercu, wiedząc, że ostateczny rezultat należy do mnie. Nie przyprowadziłem cię aż dotąd, aby pozwolić ci upaść. Nie rozpocząłem czegoś tak wielkiego, aby porzucić to w połowie. To, co rozpocząłem, ja dokończę.
Dziś wzywam Cię, abyś odrzucił niepokój i przyjął ufność. Zamień troski na obietnicę, strach na wiarę, wątpliwość na pewność mojej obecności. Ja już działam, nawet jeśli tego nie widzisz. Napisz w komentarzach, wybieram ufać działaniu Boga. Teraz chcę, abyś uważnie posłuchał, nie jesteś tym, kim ból powiedział, że jesteś. Nie jesteś tym, co głosy przeszłości próbowały wbić do twojego umysłu. Nie jesteś błędem, nie jesteś ciężarem, nie jesteś porażką. Jesteś tym, kim ja powiedziałem, że jesteś, a wróg tak bardzo się tego boi, że przez lata próbował zniekształcić twoją tożsamość. Próbował cię przekonać, że nie masz przeznaczenia, próbował zgasić twoją istotę, próbował osłabić twoją wiarę. Ale nic nie zdołało całkowicie cię zgasić, bo moja ręka zawsze była nad tobą. Widziałem każdą noc, kiedy chciałeś się poddać. Byłem tam, gdy nikt inny nie dostrzegał twoich walk. Stałem u twojego boku, kiedy płakałeś w ciszy, gdy tłumiłeś słowa, aby nikogo nie martwić, gdy próbowałeś uśmiechać się na zewnątrz, podczas gdy wewnątrz się rozpadałeś. Byłem w każdym szczególe, nawet gdy myślałeś, że jesteś sam. To moja obecność podtrzymywała cię, kiedy nie miałeś już siły podtrzymywać samego siebie. I dziś mówię, ta obecność nie będzie już tak dyskretna jak wcześniej. Zaczniesz odczuwać dotyk nieba w małych rzeczach, w prostych sytuacjach, w gestach, które wcześniej wydawały się zwyczajne. Nadprzyrodzone nie zawsze jest głośne, ale zawsze jest stałe, zawsze obecne. Chcę otworzyć twoje oczy, abyś dostrzegł, że nigdy nie byłem daleko. Znam drogi, które przemierzyłeś, wiem, gdzie się zagubiłeś i wiem dokładnie, gdzie cię odnaleźć. Znam twoją istotę, tę, której nikt nigdy nie zdołał zgasić, nawet po tylu ranach. Dziś przychodzę, aby przywrócić tę istotę. Dziś wymazuję etykiety, które więziły cię przez lata, etykiety, które nie narodziły się we mnie. Łamię emocjonalne więzi, które zawarłeś z bólem, uwalniając twój umysł od toksycznych myśli, które wysysały twoją energię i niszczyły twoją wiarę. To początek nowej duchowej świadomości. Zaczniesz myśleć jak ktoś, kto nosi niebo w sobie. Już nie jak ktoś pokonany, ale jak ktoś, kto niesie autorytet. Już nie jak ktoś, kto się ukrywa, ale jak ktoś, kto został powołany, by powstać. Aktywuję w tobie nowy głos. Niezwykły głos, ale głos, który niesie duchową moc. Głos, który będzie przemieniał miejsca, który będzie ogłaszał obietnice, a one się spełnią, który będzie łamał niewidzialne więzy. Zauważysz, że nawet twoje kroki będą otwierać drogi tam, gdzie wcześniej wszystko wydawało się zamknięte. Twoje życie nie będzie tylko jednym z wielu, twoje życie stanie się żywym świadectwem mojej mocy. Nie zostałeś wybrany, aby tylko patrzeć, ale aby być znakiem.
Wejdziesz w miejsca, gdzie dominuje ciemność, ale nie musisz się bać, bo moje światło w tobie będzie silniejsze niż jakikolwiek cień. Staniesz się odpowiedzią w środowiskach, które wołają o nadzieję. Będziesz niósł pokój tam, gdzie wcześniej panował zamęt. Nadszedł czas, aby naprawdę podnieść głowę. Przeszedłeś już przez etapy, w których nic nie miało sensu, znosiłeś dni, które ważyły więcej, niż mogłeś unieść, a mimo to nie upadłeś. To nie był przypadek. To dlatego, że moja ręka trzymała cię, kiedy wszystko wymykało się spod kontroli. A teraz otwieram przed tobą nową drogę, nie po to, byś tylko przetrwał, ale byś żył pełnią, z autorytetem i w zwycięstwie. Myślałeś, że stoisz w miejscu, ale tak nie było. Ja budowałem coś w tobie, coś, czego ludzkie oczy nie mogły zobaczyć. Podczas gdy płakałeś, ja wzmacniałem twoje korzenie. Podczas gdy czekałeś, ja dopasowywałem elementy, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. A dziś to, co wydawało się opóźnieniem, zostanie rozpoznane jako strategia Boża. Nigdy o tobie nie zapomniałem, nigdy cię nie odrzuciłem, tylko czekałem na moment, w którym twoja struktura będzie wystarczająco silna, aby unieść ciężar tego, co nadchodzi. To nie jest czas, aby krążyć w kółko. To nie jest czas, aby negocjować z wątpliwością. Zostałeś powołany, aby się określić, aby powiedzieć tak, bez wahania, aby iść naprzód bez cofania się. Głos strachu próbował cię zatrzymać, ale on nie ma nad tobą władzy. Znak, który umieściłem w twoim życiu, jest silniejszy niż jakiekolwiek słowo sprzeciwu i to właśnie ten znak sprawi, że zostaniesz dostrzeżony w miejscach, gdzie wcześniej byłeś niewidoczny. Będziesz uhonorowany tam, gdzie wcześniej cię zignorowano. Zostaniesz podniesiony tam, gdzie próbowano cię powalić. To, co przychodzi na ciebie, nie będzie dyskretne. Nie podniosłem cię po to, abyś przeszedł niezauważony. To, co uczynię, zaskoczy nawet ciebie, bo nie będzie małe. Pokażę przez twoje życie, że nikt nie może zgasić tego, co ja ustanowiłem. Już dźwigałeś ciężar upokorzenia, teraz poznasz ciężar chwały. Doświadczyłeś ciszy odrzucenia, teraz poczujesz siłę wywyższenia. I to wszystko nie dlatego, że na to zasługujesz, ale dlatego, że ja zdecydowałem wylać na ciebie łaskę. I tutaj jest coś, co musisz zrozumieć. Nie wystarczy zdobyć, trzeba wytrwać. Wielu się gubi, bo tego nie rozumie. Ale ty masz już historię wiary, która cię podtrzymuje. Modliłeś się płacząc, ufałeś, nawet gdy nie widziałeś, trwałeś, nawet gdy ból zdawał się dusić. To wykuło w tobie odporność, której świat nie zna. I to właśnie ta odporność utrzyma cię w pionie, kiedy błogosławieństwa nadejdą z mocą.
Tak, one nadejdą szybko, niemal wszystkie naraz. Przyspieszam to, co wydawało się zablokowane. Uwolnię połączenia, możliwości i odpowiedzi, które odmienią Twoją codzienność. Ale posłuchaj, nie po to, abyś się do nich przywiązał, ale abyś zrozumiał, że wszystko pochodzi ode mnie i wszystko jest dla mnie. Im bardziej będziesz to uznawać, tym więcej będę dodawał. To jest czas jasności. Przestań nalegać na miejsca, które już do ciebie nie pasują. Przestań trzymać ludzi, którzy nie idą z tobą w nowe. Niektóre rzeczy muszą zostać wczoraj, abyś mógł doświadczyć jutra. To będzie boleć, wiem, ale każde wyrzeczenie, o które cię proszę, otworzy drzwi, których nic nie zdoła zamknąć. Nie istniejesz przypadkowo. Twoje życie ma Boży podpis. Zostałeś oddzielony, aby nosić moją obecność i gdziekolwiek będziesz, otoczenie to odczuje. Twój głos będzie niósł duchową moc, twoje postawy będą przyciągać przemianę. Jest większa misja, która pulsuje w tobie i nie może być dłużej odkładana. A kiedy zapytają, jak się zmieniłeś, jak wyszedłeś z bólu do zwycięstwa, nie będziesz się wahać. Powiesz, że to byłem ja. Bo tak właśnie jest, wszystko, co zaraz się wydarzy, jasno pokaże, że to nie był ludzki wysiłek, to była Boża interwencja. Napisz w komentarzach, wybieram pozostać mocny w Bogu. Jeśli to przesłanie przemówiło do ciebie, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Podziel się z kimś, kto również potrzebuje zostać dosięgnięty słowem Boga. Twój udział tutaj jest bardzo ważny. Dzięki Twojemu wsparciu możemy nieść jeszcze dalej ten głos wiary, nadziei i pociechy. Jeśli poczujesz w sercu, kliknij przycisk dziękuję lub super dzięki i wybierz sposób wsparcia, do którego poprowadzi Cię Bóg. To wsparcie wzmacnia naszą misję i otwiera drogi, aby jeszcze więcej żyć zostało dotkniętych. Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać przesłania, które budują i karmią duszę. A zanim wyjdziesz, kliknij wideo, które właśnie pojawia się na ekranie. Dziękuję za oglądanie i do następnego spotkania.